Krzysztof Kowalewski mial zycie pelne niektórych nie wiedzial. Krzysztof Kowalewski zbudowal swój wizerunek na rolach zwykłych Polaków, nieco zagubionych w otaczającej ich rzeczywistości. Tacy byli kreowani przez niego bohaterowie filmów Stanisława Barei i ojciec rodziny Lesniewskich w kultowym familijnym serialu przelomu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Malo kto podejrzewał, że zycie Kowalewskiego obfitowalo w tajemnice. O tych najbardziej niebezpiecznych przez długi czas nie wiedział nawet on sam. Ostatni raz Kowalewski pojawił się na wielkim ekranie w roli świadka w Weselu Wojciecha Smarzowskiego. To, że historia świadka była rodzinna historia samego Kowalewskiego, wyszła na jaw dopiero po śmierci aktora. Gdy media przypomniały sobie o wywiadzie rzece, który okazał się pod tytułem Taka zabawna historia. Jak ujawnił wtedy Kowalewski, gdy wybuchła druga wojna światowa, jego tata poszedł na front i sluch po nim zaginął. Po latach wyszło na jaw, że trafił do obozu jenieckiego N K W D w Starobielsku i został rozstrzelany w Charkowie. Krzysztof Kowalewski został sam z matka. Jak potem wspominał w wywiadzie rzece. Była twarda, nie rozczulała się nad soba. Jej upór uratował mi życie. Kiedy dozorczyni kamienicy, w której mieszkali Kowalewscy, dowiedziała się, że panieńskie nazwisko mamy Krzysztofa brzmi Herrschaft, wydala je szmalcownikom. Kowalewscy musieli uciekać do Kielc. Tam udało im się dotrwać do końca wojny. Rok później, w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, tuż przed wybuchem pogromu kieleckiego, mama Krzysztofa, tknięta złym przeczuciem, zabrała syna z powrotem do Warszawy. W ten sposób uratowała mu życie. Dopiero kiedy znaleźli się w Warszawie, wyjawiła prawdę o jego pochodzeniu. Jak wspominał, swoja powściągliwość w tej kwestii wyjaśniła krótko. Nie mówiłam ci, że mam żydowskie pochodzenie, czyli ty też. Żebyś nie wiedział. Żebyś, jak cię zacznę szturchać, w sposób autentyczny zaprzeczal. W latach sześćdziesiątych Kowalewski nawiązał egzotyczny romans kubańska tancerka, poznana w warszawskim Spatifie. Po zawartym po kilku miesiącach znajomości ślubie Vivian Rodriguez postanowiła nie wracać na Kubę, gdzie pozostawiła dwuletniego syna Cliffa pod opiekę babci. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku urodziła Kowalewskiemu syna, Wiktora. Kubanka nie została ciepło przyjęta przez rodzinę i sąsiadów Kowalewskiego. Obrzucano ją wyzwiskami nawiązującymi do koloru jej skóry, a polskie zimy i problemy z ogrzewaniem do tego stopnia dawały się jej we znaki, że po kilka miesięcy w roku spędzała niemal wyłącznie pod kocem. Małżeństwo przetrwało zaledwie trzy lata. Jak wspominał Kowalewski, Nie bylem gotowy na ojcostwo. Własne zaczynalo mi się układać w zawodzie. Dziecko jakoś się w tym wszystkim nie mieścilo. Vivian Rodriguez wyjechała do Szwajcarii, gdzie zwarła kolejny ślub i ściągnęła z Kuby i Polski obu swoich synów. Kowalewski zobaczył Wiktora dopiero na jego ślubie. Sam wiklał się w liczne romanse, a w końcu odnalazł stabilizację u boku wybitnej aktorki Ewy Wiśniewskiej. Spędzili razem dwadzieścia lat, a w dwa tysiące drugim aktor poślubił Agnieszkę Suchorę i został po raz drugi ojcem. Tym razem córki Gabrieli. Żona i córka opiekowali się aktorem do samego końca. Krzysztof Kowalewski zmarł szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku roku. Od dłuższego czasu zmagał się z problemami zdrowotnymi. Z uwagi na obostrzenia pandemiczne, został pochowany ponad miesiąc później, dziewiętnastego marca. Na dzień przed swoimi osiemdziesiąt cztery urodzinami. Spoczął w grobie rodzinnym na warszawskich Starych Powązkach.